Polka, co była co i za każdym razem. A poza tym nawet, to już jeżeli by tak było, jak mówisz ty też, to już powinien tutaj być ktoś, ten Andrzej powinien się podłączyć akurat w to miejsce, to wystarczyło tylko przekręcić gałę, nie?
No Janku, nie ma o czym mówić, masz rację.
No to <laughs> cześć, cześć sąsiad, no to widzisz, jak to jest właśnie z nimi szukanie. Najpierw ci powiedzą 27 705, a drugi mówi krakowski. No i to jest taka zabawa, że ten jest tu, a ten jest tu. Ja wiedziałem, co Marianek zrobi, dlatego zostałem na tym kanale, przerzuciłem tylko na 23. No i tyle.
Dzień dobry dla sąsiada, wszystkiego dobrego. No kabaret.
No to ja powiedziałem, że jak chcą rozmawiać, no to się trzeba po kolei, tak jak się zawsze robi. No ale jak ktoś robi inaczej, no to widzisz. To jest tak od godziny już ci powiem, od godziny prawie 7:30 jest takie szukanie i to ja jestem tu, ja jestem tam, ja jestem tu, ja jestem tam. A ten mi przeszkadza, a tamten jeszcze co innego robi. No to tak już jest, no i co zrobisz, no. To samo było wczoraj, to samo jest dzisiaj. Także się kłania operatorka i nic więcej. Dlatego trzeba radio wyłączyć i koniec.
To jest, Redziu, powtórka z rozrywki.
No dokładnie, zgadza się. Bo widzisz, jak trzeba Marianowi powiedzieć, który jest krakowski, to byś mu podał częstotliwość, potem byś mu musiał powiedzieć, na której ma być bandzie, na którym kanale i tak dalej. No i powtórzyć to po 5 razy.
A poza tym trzeba mu powiedzieć, czy wyżej, czy niżej, w którą stronę ma kręcić gałą, bo on wielki operator i nie wie, w którą stronę gałą kręcić.
No bo to trzeba tak jak, no ale już nie chcę. <laughs> Nie chcę nic więcej mówić, no bo szkoda, no tak to jest, no. Także się nie ma co tutaj szukać. Jeszcze na tym, no, w AM-ie jeszcze jako tako, a resztę to już jest, no, zabawa i nic więcej. Także można się bawić, bawić, jeszcze raz bawić i nic z tego nie wyjdzie.
Jacek, a na jakiej my jesteśmy częstotliwości? Możesz mi to powiedzieć?
Jesteś na 23 kanału, guzik cię obchodzi częstotliwość. Po to w tej radzie jest zrobione, że masz bandę A, B, C, D, E, F i pozycji 5 kanały. I wystarczy ci numer kanału i banda. I szukasz się.
No to dlatego pytam, na którym ja jestem kanale, bo ja tego nie wiem. Po prostu, bo ja nie mam tu wyświetlone, żeby mi pokazała ja na jakiej częstotliwości jestem, bo to jest wiesz, na jakiej zasadzie działa. No ale ja się do każdego po prostu dostroję, no tylko że akurat, no widzisz, tu znowu była taka rozmowa, że my jesteśmy gdzie indziej, a kto inny jest gdzie indziej. No i jakże, i skąd ja mogłem wiedzieć to?
Jakbyś słuchał, to byś wiedział. Powiedział przecież wyraźnie, że na krakowski, stary krakowski. Jak byłbyś taki, proszę ciebie, operator świetny, to byś wiedział, gdzie jest stary krakowski. Nie wiedziałeś, no trudno. I ty jesteś dalej na 23 kanale na bandzie D. A tu trzeba bandę wyżej podejść, jak chcesz wejść na krakowski.
No to ja nie wiem, czy ja coś spieprzyłem, czy kto inny coś spieprzył. Bo mówi, jeden mówi, że na krakowski, drugi na bandę E, czy tamto, no to wiesz, jak mi ktoś powie, że na której bandzie jestem, to ja wiem, że jestem na D, nie? To ja cały czas jestem, proszę ja ciebie, tam. I jakiś, no ale jak się to stało, że ja i Fredek weszliśmy w to samo miejsce? I bez żadnego szukania. Tylko nie wiem, co, wiesz, co mnie zastanawia. Jak się to stało, że on słyszał co innego, a ja słyszę co innego. Bo teraz, bo przecież my jesteśmy chyba na tym samym kanale de facto, nie?
No jak się słyszymy, to chyba jesteśmy na tym samym. I nie wiem, dlaczego ty masz problemy z kanałami. Przecież nawet jeżeli byś nie wiedział, włączyłbyś radio i chciałbyś ludzi poszukać, to wystarczy, proszę ciebie, na poszczególnej bandzie przejechać kanały i słyszysz, gdzie kto rozmawia. I potem się dostrajasz do niego i wchodzisz do rozmowy. Więc nie wiem, czy to jest takie trudne, nie mam pojęcia. A poza tym mówię, no ja już odskakuję, bo to nie ma najmniejszego sensu.
No jasne.
Andrzejku, <laughs> no bo jak jeden mówi o częstotliwości, drugi mówi o bandach, trzeci mówi jeszcze o czym innym, no to tak to już jest, no. To jest to samo, co było wczoraj, przedwczoraj, takie no zabawa a potem nerwowa.
Bo ja ci powiem, masz częstotliwość, czyli cyfry na ekranie, czy masz kanały?
No ja mam kanały, ale to mnie nie przeszkadza, żebym nie wiedział, że ja w tej chwili jestem na 27 705.
W tej chwili to nie jesteś.
A gdzie ja jestem?
Na <clears throat> kanale 25 w piątkach.
No i dogadujcie się teraz, która jest częstotliwość, gdzie do czego służy. Mądrość nasza.
<clears throat> Co wy ludzie? Jakich 705? Jakie 25 kanał? Co wy to gadacie?
Mówię ci, kurde, 20 to są autentyczne jaja, ja pierniczę. 23 kanał, panowie, 27 255, dokładnie tam jesteście teraz. Koniec, kropka.
No, ja wam chciałem powiedzieć, że na E ma być 23 i już macie, jesteście w piątkach. Banda E, 23 kanał.
Słuchajcie, ja wam coś powiem. <clears throat> Są tabelki częstotliwości, gdzie masz kanał, bandę i przełożenie na częstotliwość. Bardzo proszę, żebyście sobie sprawili coś takiego i nie będziecie mieli problemu ci ludzie, którzy po prostu mają problem z tym. No rany boskie, umówmy się, no. Jest hasło rzucone, <clears throat> kanał ten i ten, sprawdzam, chcesz zobaczyć, jaka to częstotliwość, albo ktoś ma radio z wyświetlaczem częstotliwości, jak ktoś poda kanał, to se to przełoży w tabelce i będzie miał wszystko jasne i nie będziecie mieli tych problemów, rany boskie.
No i zgadzam się, jakby trzeba, to ja tabelkę mogę każdemu przesłać, tylko e-maila dać i każdemu mogę przesłać.
A przecież to jest ogólnie dostępne w internecie, to nic nikomu nie trzeba szukać i przesyłać.
Wiesz, ale im ciężko szukać, no to lepiej mi mieć razem, od razu.
Paranoja jakaś normalnie. I ktoś brekował, tylko niedostrojony znowu.
Fajno.
Mówię, że ktoś brekował, tylko niedostrojony znowu.
Niedostrojony. A nic nie rozumiem, kompletnie. Ale kto to mówi? To przecież nie, jak możemy, nie ma o czym mówić ten, kto się w tej chwili włożył do częstotliwości, bo jesteś nie w kanale. Trzeba się zapytać, czy jest czysto, czy nie. A tu słyszymy, nie wiem, kto tam jest.
Co słyszamy? I skąd możemy wiedzieć, gdzie kto jest w danym momencie co i co chce? No, tak to wygląda w tej chwili z częstotliwością, jeżeli ktoś tu słyszy mnie dobrze. Chyba że mnie tak samo słyszy jak ja jego w tej chwili, no to pewnie.
To jest twój kolega, Marianku.
Kto? Poldek?
Tak jest.
No ja tak...
Jedna szkoła.
Ale Poldek to przecież też wie, jak to zrobić. To nie, on też nie jest dzisiejszy. No a
To jedna szkoła jest.
pogada. Najpierw musi, właśnie to mówię, że Poldek mówi, jeżeli to ty jesteś, to najpierw sprawdź, czy jesteś w częstotliwości. To znaczy albo się zapytaj, albo po prostu zobacz, bośmy tyle się nagadał i nic z tego nikt nie wie. No, jak ktoś ma gorzej przestrojone radio troszkę z boku, w lewo, tu prawo, to cię nie usłyszy. Tak jak ja się nie usłyszałem, a z innymi przecież gadam bez problemu.
Panowie, paranoja.
A panowie, nie.